Dzień dobry. Siemaneczko, siemaneczko. Słuchajcie, co ja robię nie na treningu, to ja robię, że biegam. A czemu biegam? Bo mi zasmarkany telefon nie zadzwonił. Nie poszedłem na trening, także żeby nie było wyrzutów sumienia, trzeba coś zrobić dla siebie, bo jak odpuszczę raz, to potem drugi raz i trzeci raz i, i wiecie jak jest. Także patrzcie to, obok domu lasek, jakieś osiemset metrów od domu. Także ciśniemy z dwa, trzy okrążenia, a zaraz zobaczycie zresztą. A no dookoła tego te dwa, trzy okrążenia. Także lasek i jeziorko. Gdzie się trochę pochwalę. I co najlepsze, jakieś półtora kilometra stąd plaża. Piękna, duża plaża. Żyć nie umierać. Lecimy dalej. Dobra. To zrobiliśmy tak trzy okrążenia po półtorej kilometra dookoła jeziora i dwa razy po osiemset z domku i do domku. Także ponad szóstka trzaśnięta. I patrzcie dalej, co się będzie działo dzisiaj. Zapowiada się fajnie. O, żona już patrzy za okno.
Co tam? Siema.
Zaraz wam powiemy, co się dzieje. Słuchajcie, jest jedenastego listopada, a my z Dawidem robimy zakupy, kiedy wszystko pozamykane. I teraz takie pytanie do was, co my odpieprzamy tutaj? Dawid, kupimy czy nie kupimy? Nie mów co, ale jakie są twoje doznania na, na tą chwilę? Bo mamy kilometr do, do, do miejsca docelowego.
Wydaje mi się, że to będzie dobry zakup. Tak mi się wydaje, chociaż mam takie, że boję się, co zobaczę na miejscu.
<laughs> Bo w sumie ani nie rozmawialiśmy z osobą, która coś sprzedaje, tylko to było przez mojego kolegę, a idziemy w sumie w nieznane. Zdjęcia są takie do dupy zrobione, że to jest szok.
<laughs> Więc może być albo bardzo źle, albo bardzo dobrze.
No...
<laughs> Nie ma szans na neutralne.
No nie ma, nie ma, nie ma, nie ma. Dobra, to jest jedno, jedno, co chciałem wam przekazać i dwa, o co kilka osób już pytało. I to jest pytanie bezpośrednio do Davida. David, co się stało z golfem? Także to tyle z tego, co chcieliście wiedzieć. Lecimy dalej. Dobra, <laughs> obserwujcie. No dobra, my dojechaliśmy. Także możemy wam zaprezentować coś, co tutaj stoi.
Takie spełnienie marzenia Davida. Moje trochę też, ale to David zawsze chciał mieć Subaru. I no, wygląda dobrze. Wygląda dobrze i mi się wydaje, że coś z tego będzie, także obserwujcie i zobaczycie, czy wyjedziemy tym, czy nie wyjedziemy. Guma. Dobra, jazda próbna. Sprawdzamy, jak tutaj działają cztery napędy. Także David rusza. Daje radę. Trochę z- zorał. Że taką jazdę próbną to my lubimy. <laughs> Lecimy dalej. Dobra, dawaj! Patrzcie w lusterku, może być nie widać, ale naprawdę po mega ciężkich, mega ciężkich negocjacjach, w których się udało wynegocjować całe sto złotych, jedziemy na dwa auta do Gdańska. <laughs> Powiem wam, że jest mega grubo, ale no sztos, powiem wam sztos, no zobaczycie auto na podnosiku albo na kanale. W sensie na kanale, na kanale, nie na kanale YouTube'owym, na YouTube'owym zobaczycie na pewno, ale na kanale takim zwykłym, normalnym albo na podnośniku, także wracamy do Gdańska, aha, i jeszcze idziemy gdzieś zatankować. <laughs> Ale w ogóle masakra jakaś, nie? Dobra, lecimy. Dobra, zajechaliśmy na stację, idziemy zapytać się Davida, jak pierwsze wrażenia z jazdy. David, powiedz coś o tym pięknym samochodzie i o tej sytuacji, co się wydarzyło, bo ja już tutaj mówiłem, jak jechaliśmy, nie?
Nie no, jestem...
Ale...
Ja jestem mega zadowolony z samochodu, w ogóle sytuacja, ci ludzie, w ogóle te negocjacje, przelałem, Marcin. W którym momencie pytasz?
Dobra, się dobrze, wszystko elegancko. Ja pierdzielę, powiemy wam, że takiej sytuacji to my jeszcze nie mieliśmy. Tyle, tyle sytuacji, co my razem z Dawidem przeszliśmy, ale takie jak ta, to nie było jeszcze. To nie było!
Nie, nie.
Co?
Pamiętajcie, że pasja, spełniajcie marzenia, kupujcie takie rzeczy, co chcecie.
Zdecy...
Ja zawsze marzyłem o Subaru Imprezie, teraz będę miał okazję sprawdzić, jak działa ten napęd cztery na cztery.
No. Tak. Poupalać dobrze, no naprawdę, na śniegu, czy tam na ziemi, czy na jakiejś trawie, czy gdziekolwiek, czy może do jakiegoś lasu pojedziemy, ale auto za te pieniążki, David, kupi, kupilibyśmy lepszy?
Co ty, przecież to nie jest zgnite. Tam są dwa ogniska rdzy.
Zobaczycie, zobaczycie to na, na podnośniku, naprawdę sztos, Subaru sztos, mega, mega się jaram. Lecimy dalej.
You ever feel like a plastic bag drifting through the wind?
Tato!
Słucham, synku. Jak jest Domiś? Jak jest Subaru? Fajne?
Dobrze.
Dobrze, powiedz coś do kamery.
Dobrze.
I co jeszcze możesz powiedzieć?
Dobrze wygląda Subaru.
Dobrze wygląda Subaru?
Mhm.
Możesz takim jeździć?
Mhm.
To gitarka. Jak widzieliście, samochód zaakceptowany przez Domisia, że jest gitarka. Subaru dojechało. Były lekkie problemy, ale o tym powiemy w następnym filmie. Pokażemy wam pod spodem, jak to wygląda, co tam jest, czego nie ma, co trzeba zrobić, co nie trzeba zrobić. Także zapraszam na kolejne filmy z Subaru. Jak widzieliście na początku, Honda odpalona. Lecimy do domku Hondą. Jutro z samego rana zbieżność. Przyjeżdżamy się pakować i jesteśmy gotowi na niedzielę. Także dzisiaj to tyle ode mnie. Mam nadzieję, że fajny dzień, że czegoś fajnego się dowiedzieliście, zobaczyliście, jak się bawimy z Davidem razem, kupując samochody. Także mam nadzieję, że będzie tego więcej. Dziękuję wam, że jesteście. Subskrybujcie, komentujcie i bawcie się dobrze. Na razie, do jutra.